Halo, dzień dobry, z tej strony Krzysiu odcinek, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Duck Life, czyli szósty odcinek. Uuu, ale tu jest pełno lawy. Musimy tutaj pokonać trzech ludzi, no tych trzech oponentów. Ziemia, no raczej Ziemia, Księżyc, Malstera, Flis Pro. Oho, ho, ho. Wracamy, żeby potrenować. Dobra. Oczywiście fruwanie. Ćwiczymy. Pamiętacie to, moi drodzy? Jak tak, to napiszcie mi w komentarzu. O, i setka! Okej, spinanie. Setka! O, pamiętacie to? Tutaj się trzeba schować w dobrej przestrzeni. Ratunku, ratunku, ratunku! Bo nie będzie poczęstunku. Ratunku, ratunku. Ratunku, ratunku, ratunku. Bo nie będzie poczęstunku. Zwłaszcza, zwłaszcza czekoladą. Damy radę, damy radę i popijemy gorącą czekoladę, żeby się tutaj rozgrzać. Lubicie, no, pić, no, gorącą czekoladę? Ja tak, ona może być też z cynamonu, albo nie wiem, co mam zrobić. Setka jeden! Okej, okej. Pamiętacie to? Trzeba tutaj odgadnąć, której... No tutaj, gdzie jest więcej tych kurczaków. Jak no znajdziecie jakąś gierkę nową, to napiszcie mi w komentarzach, chętnie sobie poczytam komentarze i sobie zagram tą gierkę. Wczoraj czytałem dość mało komentarzy. Mnie bardzo to smuciło. I dobra, chyba mamy dobrze.
O, jest setka. Skakanie. Pamiętacie to? Trzeba tutaj, trzeba tutaj doskoczyć najwyżej. No uwaga, o, o nie, o nie, o nie, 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 nie. Przepraszam, ale... O. Ratunku! O, sto jeden. Setka jeden. No. Płyniemy. Do roboty. No szybko, szybko pływać. Setka. Dobra, wracamy do tej planety. Okej, idziemy. Poprzednie czegoś chcę się pościgać. O, ale on jest wszystko lepszy. Zastanawiam się, czemu taki jest. Dobra, ja byłem lepszy teraz. Dobra. Mam pierwszy kluczyk pomarańczowy. Dobra, mamy drugą kolegę. Słówka, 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 słówka. Okej, ale to jest słówka. To jest jakaś sowa. To jest sowa. Ojejku, ale pływaniu jest lepszy. Powiem szczerze, że on jest naprawdę na pływaniu jest lepszy. O, dobra. Jest, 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 jest. Okej. Dobrze, że w skakaniu jesteśmy lepsi. W ostatnim skakaniu byliśmy lepsi. Ostatni wyścig. Cześć, koleżko. Ja chcę się pościgać z tobą. Dobra, kolego. Trzy, dwa, jeden. Go! Fruwam. Fruwamy, fruwamy, bo się nie poddamy.
Wspinamy się teraz. Wspinamy się z dala jak śmietana. No i no szybko. O tak! Dobra. Dobra, już mamy ostatni, czyli fioletowy klucz. Okej, no no, no mamy już bossa, okej. Ło, ale pędzimy jak błyskawica. O, ten, o nie. O, co, co? No, upadł? Korona leci? Nie! Musimy cię jakoś pokonać, kolego. A, czyli musimy wygrać z tobą, kolego. No, ale ty, ale ty dziwnie wyglądasz. Dobra, mamy checkpoint. To nie szkodza nam. O, ale tu jest nie lepiej. Mm, ale, ale, ale my musimy z tobą poradzić. Chyba lub. Dobra, no to co się dzieje? Tylko nas dotknęło. O. Okej, szybko. Okej. Uwaga. Skacz, skacz, okej. Nie spadnij do tej lawy. Uwaga, pa! Oła. Okej, udało nam się. Okej, udało nam się. Dobra, na razie jesteśmy lepsi od tego oponenta. On... Oj, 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 oj. Biegniemy, skacz, okej. Juhu, zjeżdżamy. Co tu się tam toczy? Podążajmy za tym. Ech. Mm. Nie ma czasu czekać. O, jest! Korona! Korona! Tak! Jest! Congratulations! Super! Oj, oj, oj. Wow, mamy koronę! Okej, możemy wyjść. Dobra, wyjdź. Dobra, wejdźmy do sklepu. I mamy koronę! Jej! Jest! Blue Red Jade rządzi! Juhu! Moi drodzy, tym tu jest akcentem, że świetnie się bawiłem. Chciałem się z wami pożegnać i zaprosić was do kolejnych odcinków z, z, z naszym przygody, z naszymi kurczaczkami, nieboraczkami. Żegnam się z wami. No cześć, kochani, do usłyszenia.